Anna Ujma, witam ponownie z Bukowna. Ze mną jest Janek Zachar z zespołu Ustronsky. Witam serdecznie.
Witam widzów TVS.
Janku, bardzo dziękujemy, że od kuchni możemy zobaczyć, jak przygotowujecie się do dzisiejszego koncertu. Jak to będzie wyglądało, co zagracie i kiedy zagracie.
Zagramy o godzinie 19 jako support zespołu Formacja Niżowych Schabów, jak i grupy Perfect. Zapraszamy bardzo gorąco. Nasz repertuar rock'n'rollowy, funkowy, nawet troszeczkę hip-hop, dla każdego coś dobrego.
Będzie się działo na scenie, będzie się działo. Powiedz mi, jak znaleźliście się właśnie na polskiej scenie muzycznej?
Na pewno dużo nam pomógł festiwal Opole, debiuty opolskie, jak i program Must Be The Music, trzecia edycja, którą Państwo mieli okazję oglądać ostatnio.
Ustronsky Band, a także inne zespoły, które występują dzisiaj na scenie w Bukownie, grają też przede wszystkim na taki znaczący cel charytatywny dla małej Julki. No właśnie, dla kogo gracie i na co będą przeznaczone pieniążki, które gdzieś tam trafią do puszek na scenie?
Gramy dla, jak wspomniałeś, dla małej Julki, która zbiera na protezę rączki. Tak więc mam nadzieję, że publiczność będzie hojna, puszki będą krążyły po całym stadionie. Zachęcamy do wrzucania pieniążków.
Tak, my tylko dodamy, że Julcia choruje, będzie potrzebna proteza, cały czas jest wspierana przez miasto, także przez swoich rówieśników w przedszkolu, oni też koncertują, śpiewają dla nich. Janku, ja jednak chciałam jeszcze zapytać, z kim jeszcze wystąpicie dzisiaj tutaj na scenie, bo wiem, że byłeś dosyć podekscytowany, za nami też sprzęt Perfektu.
A właśnie. <laughs> Tak, na scenie wystąpi formacja Niżowych Schabów, jak i grupa Perfect, tak więc zapraszam bardzo gorąco, będzie po prostu czas do późnych godzin wieczornych, jak nie do białego rana. <laughs> Zobaczymy.
Janku, dzisiaj jesteście w Bukownie, gdzie jeszcze można was usłyszeć, gdyby ktoś jakimś cudem nie trafił dzisiaj właśnie do tego miasta.
No jutro zapraszamy do Ustronia, na górę Czantoria. Gramy przy górnej stacji kolejki linowej, tak więc bardzo serdecznie zapraszamy w góry jutro, jeśli ktoś nie będzie miał okazji dzisiaj nas usłyszeć, zapraszamy.
W takim razie my też gorąco zapraszamy. Mnóstwo koncertów będzie się działo do późnych godzin wieczornych, a my zapraszamy na kolejne wejście już o 20:20. Bądźcie z nami.